O zawieszeniach napisano niejedną książkę i nie ma się co dziwić, bo to jest naprawdę skomplikowany temat. Co jest bardzo ważne, czasami jeden element może wpłynąć na jakość prowadzenia się samochodu. Na przykład tuleja gumowo-metalowa.
Bez względu na to, jaki wasz samochód ma rodzaj zawieszenia, na pewno jego podwozie skrywa metalowo-gumowe tuleje. Większość aut ma ich około czterdziestu. Jednymi z ważniejszych są te w wahaczach.
W pradawnej motoryzacji wszystkie elementy w zawieszeniu skręcano metal do metalu. Powodowało to, że zawieszenie było bardzo głośne i niekomfortowe dla podróżnych. Z czasem zaczęto stosować tuleje metalowo-gumowe, dzięki czemu zawieszenie się wyciszyło, a komfort podróży wzrósł. Ten element nazywa się też silent blockiem.
Od angielskich słów oznaczających ciszę i blok. Te wyciszacze zawieszenia znajdziemy zarówno w miejskich maluchach, wielkich limuzynach, jak i w ciężarówkach.
To rozwiązanie jest na tyle skuteczne, że stosuje się je w prawie wszystkich łączeniach w zawieszeniu. Nawet znajdziemy silent bloki w resorze.
Tuleje metalowo-gumowe niestety często padają jako pierwsze w zawieszeniu. Biedaczki nie mają łatwego życia.
Żeby zasymulować, jak pracuje tuleja, wkręciłem wahacz w imadło, bo tak naprawdę ten wahacz tak byłby zamontowany w waszym samochodzie, po prostu ściśnięty śrubą do nadwozia. I teraz dokładnie widać, jak tuleja sobie pracuje. Zobaczcie, to jest ruch pracy tulei. Środkowa tuleja stoi sztywno, natomiast wszystko pracuje na tym łączeniu gumowym i tak naprawdę sprężystość nadaje guma z tej tulei. Silent block wprasowywany jest w wahacz, natomiast wewnętrzna tuleja metalowa jest zwulkanizowana do gumy, dzięki czemu uzyskujemy taki efekt pracy. Ważna jest jedna rzecz. Wahacz ma tylko pewien zakres tej pracy. On nie może sobie pracować w nieskończoność, bo ona po prostu w którymś momencie by się zerwała.
Chodzi o to, że wahacz podczas pracy wykorzystuje elastyczność gumy. Jeśli skok zawieszenia byłby większy od przewidzianego przez producenta, metalowa tuleja odłączyłaby się od gumy i szybko ją zniszczyła. Co ciekawe, tuleje w zawieszeniu bywają nie tylko gumowe.
To też jest silent block, tylko że tutaj element elastyczny jest zrobiony z poliuretanu, trochę wytrzymalszej mieszanki niż guma. I co jest bardzo ważne, funkcję ma tą samą, natomiast zasadę działania jednak inną. Tam, jak pamiętacie, guma była zwulkanizowana z centralną tuleją. Tutaj nie ma czegoś takiego. Tutaj element elastyczny pracuje, ocierając się o tuleję. Dlatego tak ważne jest, żeby w tym zawieszeniu dobrze wszystkie elementy posmarować, bo inaczej efekt babcinej kanapy będziecie mieli na każdym wyboju, na każdej nierówności drogi.